Cześć! Jak już zdążyłeś się zapewne przyzwyczaić, jedyną stałą rzeczą na Allegro są zmiany, tak więc jakby i w tym przypadku z dniem pierwszego lipca będą kolejne zmiany na Allegro, a będą one dotyczyły programu Allegro Ceny. Jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało? Allegro będzie wykluczać Twoje oferty, gdy znacząca różnica cen będzie dotyczyła ponad dziesięć procent Twoich produktów na wszystkich kontach, które masz założone na tym jednym konkretnym N I P-ie, ale tylko jeśli będzie to ponad pięćdziesiąt różnych produktów. Dla przykładu, jeżeli masz sto ofert i dziesięć z nich oni znajdą taniej poza Allegro, to jeszcze Ci nie wykluczą, ale gdy będziesz miał tych ofert pięćdziesiąt, to już tak, bo i będzie procent wyższy i oczywiście ten dodatkowy warunek zostanie spełniony. Dlatego też należy na to zwrócić uwagę, jeżeli reklamujesz swoje produkty na Google, Facebooku, Instagramie czy Ceneo, to tam jesteś już narażony na to, by weryfikować sobie te ceny i patrzeć na ten współczynnik. Nie otrzymałem informacji, co to znaczy znacząca różnica w cenie, ani czy weryfikują produkty chociażby tylko po kodzie E A czy też innych wartościach. Nie chcieli mi zdradzić tej informacji, więc trzeba być czujnym, a na tą chwilę mogę Ci pożyczyć miłego, długiego weekendu. Pamiętaj o zmianach na Allegro, bo licho nie śpi. Trzymaj się, cześć!